Cześć, witam na kanale Wodnika Szuwarka. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam uchwyt do echosondy Deeper. Taki uchwyt do łódki zanętowej, ale nietypowy, bo montowany z przodu. I na stan mojej wiedzy jesteśmy pierwszym polskojęzycznym kanałem na YouTubie, który ten uchwyt pokazuje. Zapraszam na film.
Ale, co się to dzieje?
Za pomoc w realizacji odcinka dziękujemy Exesor 3D Design.
Uchwyt, czy tam tuba, przychodzi do nas w takim niewielkim kartoniku. Jeżeli chodzi o jego zawartość, w środku znajdziemy trzy śruby. One się nie różnią niczym od tych śrub, które montowane są z przodu kadłuba łódki. Są tylko dłuższe z tego względu, że te oryginalne nie byłyby w stanie dokręcić nam uchwytu. Po prostu gwintu by nie złapały. Mamy uchwyt, śrubę montażową, no i tubę. Warto zwrócić uwagę, że ta tuba ma troszkę większą średnicę niż echosonda. Jeżeli łódka pływa na dużych falach, to ta echosonda swobodnie w tej tubie pracuje, a to powoduje, że nie zakłamuje nam wyników. Przejdźmy do montażu. Jeżeli chodzi o montaż, jest on banalnie prosty. Odwracamy łódeczkę i odkręcamy te trzy przednie śruby. One są krzyżakowe, a te dołączone do uchwytu są imbusowe, także nie do końca powiedziałem prawdę, mówiąc, że one się niczym nie różnią poza długością. Teraz montujemy uchwyt, dociskamy, zwracamy uwagę, żeby połapać otwory od uchwytu z tymi otworami w łódce. No i dokręcamy te śrubki. Tyle. Łódkę odwracamy. Tak to wygląda. A gdzie tu mamy? I teraz tak. Wyciągamy tą górę, wkładamy deepera.
I taka uwaga, chyba jedyna wada, jaką widzę w tym sprzęcie, że to jest strasznie delikatne, trzeba uważać. Zamykamy klapkę. No i tutaj za pomocą tej śruby dokręcamy. O. I tyle.